Czarne złoto z Nebraski, odmiana hodowli Rapool, odmiana, którą cechuje przede wszystkim co? Bardzo dobry system korzeniowy, bardzo tolerancja na okresowe niedobory wody. Kolejna rzecz, wczesność kwitnienia. Odmiana wcześnie zakwita, średnio wczesny okres dojrzewania. To powoduje, że odmiana ma długi okres nalewania ziarniaków, co dodatkowo przekłada się na wybitne plonowanie tej odmiany. Dodam tylko, że odmiana ma dodatkowy gen lepszego gospodarowania azotem. Więc pamiętajcie, jeśli nieco mniej staracie się nawozić, jeśli staracie się wprowadzać oszczędności w gospodarstwach, odmiana wybitnie się sprawdzi na słabych, lżejszych stanowiskach, ale także na tych mocnych pokaże swoją niezawodność i pokaże ponadprzeciętny plon. Zapraszam, zachęcam. Odmiana Nebraska firmy Rapool.